Zakład Doświadczalny przy Instytucie Techniki i Aparatury Medycznej zajmuje się głównie wykonywaniem modeli i prototypów urządzeń, które są projektowane w działach konstrukcyjnych. Poza tym zajmuje się również produkcją urządzeń, które na podstawie tych opracowań uzyskały certyfikaty i zostały dopuszczone do produkcji. W Zakładzie Doświadczalnym wykonujemy również usługi dla klientów zewnętrznych, prowadzimy serwis naszej aparatury. No więc niemal wszystkie wyroby, które na etapie prototypowania z założenia miały być wykonywane w przyszłości w produkcji, bo również są prowadzone prace typowo naukowe, badawcze, które się nie kończą żadnym wyrobem. Więc te prace, które się kończyły wyrobem, to praktycznie wszystkie są wdrożone do produkcji i są w tej chwili wykonywane w różnych seriach. Ze względu na y, niską ilość produkcji, to są serie rzędu dwudziestu, maksymalnie pięćdziesięciu sztuk oraz ze względu na ilości wykonywanych prototypów, które się liczy w jednostkach, pojedyncze sztuki, dwie, trzy. Wszystkie prace wykonywane są u nas ręcznie, nie posiadamy automatów do montażu elektronicznego. Ceny są rynkowe, nie odczuwamy tutaj żadnego handicapu, jeśli chodzi o to, że jesteśmy instytutem i w tym momencie jest nam łatwiej lub trudniej. Może trudniej z tego względu, że robimy różne rzeczy równocześnie i to na pewno jest utrudnieniem. Wiadomo, jak się robi prototyp, to są częste zmiany, elementy się wymienia, więc to, to, to wszystko jest ręcznie wykonane, automat tego nie zrobi. Nasze wyroby uważam, że są lepsze od dostępnych na rynku z tego względu, że my te wyroby wszystkie dopieszczamy. Nasz wyrób musi spełnić wszystkie wymagania normy i z tego względu uważam, że nasze wyroby są doskonałej jakości.